Cześć, witajcie. Słuchajcie, niezłe jaja, bo w tym tygodniu minęło 6 lat, odkąd przyjechałam do Australii. Chciałam powiedzieć, przeprowadziłam się do Australii, ale to, jak tutaj przyjechałam, nie do końca było planowane. To znaczy przyjechanie było planowane, ale nie planowałam totalnie tego, że tutaj zostanę i to zostanę na aż tak długo. Ponieważ wiele, wiele osób pyta mnie w komentarzach, jak to się stało, jak ja wylądowałam w Australii i naprawdę nie liczę na to, że wszyscy obejrzycie wszystkie moje filmiki, więc uznałam, że po prostu dzisiaj zrobię taki format, którego na tym kanale jeszcze nie było, to będzie taki story time i po prostu powiem Wam o tym, jak wylądowałam w Australii, skąd się tutaj wzięłam i opowiem Wam o moich początkach na australijskiej ziemi, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Ja trochę nie wiem, jak podejść do tego tematu, bo ja lubię po prostu robić dla Was vlogi tematyczne, że sobie wypiszę punkty i po prostu jadę jakimś torem i opowiadam Wam o jakimś danym zagadnieniu. Mówienie o sobie i to jeszcze opowiadanie mojej historii jest zagadnieniem dla mnie trochę nowym, więc wybaczcie, jeżeli będzie trochę chaotycznie, ale staram się. A więc zacznijmy od tego, skąd ja się w ogóle w Australii wzięłam. Jeżeli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja do Australii przyjechałam na wymianę studencką. Zaczęłam od wymiany studenckiej. Przyjechałam tutaj 18 lutego 2014 roku. Przyjechałam na wymianę z University of Melbourne, a studiowałam w Polsce na UJ, studiowałam ekonomię. No i właśnie, przez całe studia chciałam gdzieś wyjechać. Erasmusy jakoś do mnie za bardzo nie przemawiały, przynajmniej po tych historiach, które słyszałam od znajomych, nie sądziłam, że jest to program dla mnie, ale okazało się, że moja uczelnia, czyli Uniwersytet Jagielloński, miał podpisane różne inne programy wymian z różnymi uczelniami na świecie. Ten program, na którym ja wyjechałam, to były umowy bilateralne właśnie między uczelniami. Tam był jeszcze jakiś program SYLF. Nie pytajcie mnie, bo nie wiem, jak to teraz wygląda. Jeżeli jesteście na UJ, idźcie do biura spraw zagranicznych, albo jak jesteście na innej uczelni, to po prostu idźcie do swojego biura wymian i tam się o wszystko dowiedzcie. No i właśnie postanowiłam wyjechać do, no gdzie indziej, poza Europę. Bardzo mocno zastanawiałam się nad Kanadą, nad Stanami Zjednoczonymi i nad Australią, jednak wygrał we mnie wewnętrzny Janusz, ponieważ częścią tej umowy było to, że uczelnia płaciła za bilet i po prostu uznałam, że Australia jest spoko. Tak jak mówię, Australii nigdy nie planowałam, ale wiedziałam, że żeby pojechać do Australii, no to będę musiała jeszcze trochę popracować, żeby zarobić na ten bilet, żeby sobie pozwolić na wakacje w Australii, a skoro uczelnia będzie płaciła, to się zgłaszam do Australii i bang, dostałam się i pojechałam. Tak jak mówię, wyleciałam z Polski 17 Lutego 2014 roku i wylądowałam w Melbourne 18. Leciałam przez Frankfurt, Singapur i do Melbourne, więc to była całkiem niezła przeprawa. Jechała ze mną jeszcze jedna dziewczyna z UJ-u. Potem okazało się, że zamieszkałyśmy razem i się zaprzyjaźniłyśmy, więc Ania, jak oglądasz, to Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. I po przyjeździe do Australii, pierwszą w ogóle rzeczą, jak się otworzyły drzwi lotniska, to to, co mnie uderzyło, to było takie świeże powietrze o takim zupełnie nowym zapachu, którego nie czułam nigdzie indziej. I w powietrzu unosiły się również takie dziwne dźwięki. Myślałam, że to są ptaki, potem dopiero ogarnęłam, że to są nietoperze, ponieważ w Australii jest mnóstwo nietoperzy i one wydają takie właśnie skrzyczące, specyficzne dźwięki. Wylądowałyśmy w nocy, pojechałyśmy do hostelu. Miałyśmy hostel przy takim parku w Carlton. No fajny to był hostel. W każdym razie dojechałyśmy tam w nocy, uczelnia zorganizowała nam transport, dojechałyśmy tam dosyć późno w nocy i chciałyśmy dać naszym rodzicom znać, że żyjemy, że przeleciałyśmy przez pół świata, dokładnie przez pół świata i żyjemy, dojechałyśmy, a w hostelu powiedzieli nam: sorry dziewczyny, internet nam się skończył. Nie wiem, jak się internet może skończyć, ale się wtedy skończył i wysłali nas do McDonalda, więc o jakiejś drugiej w nocy w mieście, którego totalnie nie znałyśmy, w dzielnicy, której też nie znałyśmy, nie wiedziałyśmy, czy jest bezpieczna, czy jest niebezpieczna. Drałowałyśmy chyba ze 2 kilometry do McDonalda, do najbliższego McDonalda, żeby tam złapać internet. W ogóle do tej pory, do roku 2020 McDonald jest jednym z niewielu miejsc, gdzie w Australii, przynajmniej w Melbourne, można złapać darmowy internet. Wiem, że gdzieś tam w centrum Melbourne jest też darmowe Wi-Fi, ale jak się wejdzie do budynku albo między budynki, to tego Wi-Fi nie ma, więc no, generalnie tak jakby nie było. W restauracjach, w kawiarniach też Wi-Fi w ogóle nie ma. Ostatnio odwiedzał mnie przyjaciel i też był w szoku, że jak poszliśmy gdzieś posiedzieć, to nie mógł złapać internetu. Ale wracając, no właśnie, więc o jakiejś chorej godzinie w nocy napisałyśmy rodzicom, że żyjemy i na następny dzień zaczęłyśmy ogarniać swoje życie w Australii. Zdecydowałyśmy się na mieszkanie w akademiku. Mieszkałyśmy w akademiku z sieci Unilodge. One są te akademiki, to znaczy po prostu nie wiedziałyśmy, gdzie można mieszkać. Wtedy przyjechałyśmy w połowie, właśnie przyjechałyśmy w połowie lutego, w drugiej już połowie lutego, więc jakby rynek mieszkaniowy w Melbourne wtedy przeżywa gorący, bardzo gorący okres. Wtedy wszyscy studenci zjeżdżają po prostu do miasta. W ogóle Melbourne jest australijską stolicą edukacji, więc no, tych studentów jest tam naprawdę dużo. Szacuje się, że prawie 40% wszystkich studentów w Australii studiuje w Melbourne, więc sobie to wyobraźcie.
Poza tym, no właśnie, semestr zaczyna się w marcu, więc te mieszkania są naprawdę chodliwe, ceny były jakieś nienormalne. U nas w hostelu po prostu wszyscy tylko na telefonie wisieli i sprawdzali Gumtree, bo wtedy jeszcze na Facebooku nikt się nie ogłaszał. Sprawdzali Gumtree i jeździli na różne inspekcje. No, te mieszkania było ciężko utrafić. My poszłyśmy do akademika. No i właśnie, ta sieć Unilodge, one są bardzo drogie, są te akademiki. W większości one kosztują więcej niż mieszkania. My się zdecydowałyśmy na taką dosyć budżetową wersję, która teraz po mieszkaniu kilka lat w Melbourne okazuje się, że jednak no, ktoś nas w konia zrobił, bo płaciłyśmy chyba 700 albo 800 dolarów za miesiąc mieszkania w akademiku. Miałyśmy pokój dzielony z łazienką na korytarzu i w ogóle ten budynek był stary, brzydki, z widokiem na kosz na śmieci. Masakra po prostu, ale wiecie, wtedy nam trochę było obojętne, więc mieszkałyśmy sobie w tym akademiku. Zresztą uczelnia była dosłownie po drugiej stronie ulicy, wystarczyło przejść przez ulicę i już był nasz kampus, więc to też było takie dosyć wygodne. Ja studiowałam, tak jak mówię, ja studiowałam ekonomię. W Australii było tak, że się studiowało 3 albo 4 przedmioty. Ja miałam 3 przedmioty i wiecie co, powiem Wam, że się zdziwiłam, ponieważ właśnie tak jak wspominałam, ten uniwersytet University of Melbourne to jest jedna z najlepszych uczelni, jak nie najlepsza uczelnia w całej Australii. Poszłam na te zajęcia i byłam w szoku, ponieważ okazało się, że zajęcia były na trochę żenującym poziomie. Wydaje mi się, że to było spowodowane trochę tym, że większość studentów, którzy studiują takie kierunki właśnie ekonomiczno, takie po prostu to się w Australii nazywa commerce, to są studenci z Chin i ja miałam chyba 30 albo 40 osób w mojej grupie, z czego 4 miały tylko biały kolor skóry, większość nie mówiła w ogóle po angielsku. Teraz to się trochę zmieniło, ale wtedy praktycznie nikt po angielsku tam na tych zajęciach nie mówił, więc te zajęcia były dostosowane po prostu do osób, które nie mówiły po angielsku. No po prostu no, cyrk na kółkach trochę, ale no nie jakby nie o studiach tutaj jest, filmik o studiach już się pojawił. I tak sobie tam w tej Australii studiowałam, ale słuchajcie, ja przywiozłam do Australii, wtedy jak byłam studentką, pracowałam w korporacji i przywiozłam sobie całkiem, wtedy mi się wydawało sporo oszczędności, przywiozłam koło chyba 15-20 tysięcy złotych moich oszczędności do Australii i okazało się, że jednak Australia jest dużo droższa niż ktokolwiek zakładał, więc te oszczędności stopiły się bardzo, bardzo szybko. Tutaj trzeba było za coś zapłacić, kaucję za mieszkanie, kaucję za to, zakupy, wyjście z nowymi znajomymi na piwo i po prostu te pieniądze rozchodziły się jak szalone. Więc ja bardzo szybko musiałam znaleźć pracę. To znaczy generalnie moi rodzice powiedzieli mi, chcesz jechać do Australii, no to musisz liczyć na siebie. To znaczy oczywiście oni mi finansowo na początku tam pomogli, ale generalnie nie chciałam, byłam zbyt dumna, zbyt ambitna na to, żeby prosić ich o pieniądze, więc ja bardzo szybko postanowiłam, że ja sobie znajdę pracę. Ale nie wiedziałam jeszcze, jakie są realia, jeżeli chodzi o pracę dla studentów w Australii. Studenci w Australii, międzynarodowi studenci mogą pracować tylko 20 godzin w tygodniu, to znaczy tam było 40 godzin na 2 tygodnie, jakkolwiek to się rozkładało. No i raczej ludzie są niechętni, żeby właśnie dawać pracę takim międzynarodowym studentom. Zresztą, tak jak mówiłam, to był taki dosyć gorący okres, że wszyscy studenci zjeżdżali do Melbourne, nie było mieszkań, nie było pracy. Generalnie trochę było hardcore i trochę mi się wtedy moje życie nie podobało. Pracę znalazłam po jakichś chyba 3 albo 4 tygodniach od rozpoczęcia szukania, więc praca jest naprawdę, przynajmniej wtedy, bo oczywiście mówię tylko i wyłącznie o moich doświadczeniach, wtedy pracę było bardzo ciężko znaleźć. Zaczęłam pracę na targu, pokazywałam ją Wam we vlogu świątecznym. Zaczęłam smażyć kiełbaski w budce na targu, sprzedawałam hot dogi. Generalnie musiałam trochę zejść z mojego wysokiego konia, że wiecie, że studiuję na super fancy uczelni w Australii, super fancy uczelni w Polsce. Miałam w Polsce, tak jak mówię, pracowałam w korporacji, a tutaj nagle muszę stać przy grillu i smażyć kiełbasy. No nie powiem, że mi się wtedy moje życie podobało, bardzo mi się nie podobało, ale tak jak mówię, zarabiać jakoś trzeba było. I ja początkowo przyjechałam do Australii na 4 miesiące. Miałam być właśnie od lutego do końca czerwca albo do lipca. No w każdym razie to było około 5, chyba mniej niż 6 miesięcy. To był okres, który miałam spędzić w Australii. Ale no właśnie, ja praktycznie każdy weekend, który miałam, spędzałam w tej budce z hot dogami, smażyłam te hot dogi. I trochę nie miałam czasu na zwiedzanie, ponieważ ja przyjechałam również do Australii po to, żeby zwiedzać. No i niestety przez te pół roku więcej, więcej spędzałam czasu w pracy niż zwiedzałam. I po pół roku, kiedy przyszedł już czas pożegnania się z Australią, wpadłam na szalony pomysł i postanowiłam przedłużyć sobie wizę o rok. Wtedy jeszcze nie było wizy Work and Holiday do Australii. Zaraz Wam w ogóle opowiem, co to była za historia, więc przedłużyłam wizę studencką, zostałam jeszcze raz studentką na okres roku. Ja się właśnie interesowałam wtedy, czy jest wiza Work and Holiday. Ambasada polska i ambasada australijska nie potrafiły mi odpowiedzieć, czy taka wiza będzie kiedykolwiek dostępna dla Polaków. I po 2 tygodniach od momentu, kiedy ja złożyłam wniosek o moją nową wizę studencką, okazało się, że wiza Work and Holiday została wprowadzona dla Polaków. Po prostu byłam tak zła, tak niesamowicie zła na siebie, że mnie taka okazja ominęła, ale no to nie o tym. No i tak sobie studiowałam księgowość wtedy w Australii, czyli tak nadal jakby w mojej działce tam ekonomiczno-księgowej. Studiowałam ekonomię, później po kolejnym pół roku Pojechałam na kilka miesięcy na wycieczkę po Azji Południowo-Wschodniej. Tam, wiecie, Tajlandia, Wietnam, co tam jeszcze, Singapur, Indonezja, Bali i tak dalej, i tak dalej. Wtedy jeszcze te kierunki były totalnie niepopularne, a szczególnie niepopularne wśród Polaków, więc sobie strasznie pluję w brodę, że nie robiłam wtedy vloga albo jakiegoś Instagrama, bo teraz na to jest kompletny szał. To znaczy w ogóle, ja zaczęłam wtedy robić vlogi, zaczęłam nagrywać filmiki, ale nagrywałam je sobie do szuflady i ich nigdy w życiu nie opublikowałam. Ostatnio skasowałam cały dysk z tymi filmikami, bo nie mogłam na nie patrzeć. No więc podróżowałam sobie przez jakiś czas po tej południowo-wschodniej Azji, no i potem wróciłam z powrotem do Australii dokończyć mój kolejny semestr, znalazłam inną pracę i potem jakoś się tam, nie chcę Was zanudzać moimi historiami i perypetiami z wizami, w każdym razie znalazłam inną pracę. Pracowałam później przez jakiś czas w pięciogwiazdkowym hotelu w Melbourne, z bardzo znanej sieci, mamy te hotele w Polsce, nie powiem Wam w którym, w każdym razie praca w pięciogwiazdkowym hotelu to są niezłe jaja. Może zrobię Wam kiedyś o tym odcinek. Przeprowadziłam się do innego mieszkania. Mieszkałam wtedy w samym centrum Melbourne na 35. piętrze wieżowca z widokiem na całe miasto. Było super, poza tym, że w pewnym momencie wprowadził się do nas współlokator psychopata, który wydawał się na początku normalny, a potem okazał się psychopatą i przez to wywalili nas z mieszkania. Mieliśmy sprawę w sądzie, która ciągnęła się przez rok. Pozwali nas o kilkadziesiąt tysięcy dolarów za zniszczenia. W ogóle, jeżeli chcecie, to ja może kiedyś zrobię odcinek o tym, bo no po prostu no, to był trochę hardcore mojego życia. No i co? No i nadal po 6 latach jestem. Tak wyglądały tutaj moje początki życia w Australii. Żyje mi się całkiem dobrze, chociaż tak naprawdę im dłużej tutaj jestem, tym bardziej mi tęskno i do Polski, i do Europy. Myślę, że w ciągu najbliższych kilku lat będę się z Australią żegnała. Tak jak mówię, nie jest to wiążące, to się może zmienić, ale taki na razie mam plan. Jeżeli chodzi o wizy, też mnie o nie nie pytajcie, ja nie jestem tutaj wizowym ekspertem. Myślę, że też kiedyś się pojawi jakiś filmik w tym temacie. I co? Mam nadzieję, że Wam się taki story time podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji oraz włączeniu dzwoneczka oraz zapraszam Was na Instagram, ponieważ tam postuję prawie codziennie, a tutaj widzimy się raz w tygodniu. No i co? Do zobaczenia w przyszły piątek. Pa!